Witajcie w kolejnym odcinku Espresso z Bogumiłem. Dzisiaj będę Wam prezentował kamerę termowizyjną P dwanaście dziewięćdziesiąt E. Kamera P dwanaście dziewięćdziesiąt E to modułowa kamera termowizyjna, zatem wyposażona jest ona w sensor termowizyjny oraz jednostkę główną. Kamera termowizyjna, zatem niezawodna detekcja, niezależnie od warunków pogodowych oraz warunków oświetleniowych. Ten model kamery będzie miał zastosowanie tam, gdzie chcemy chronić obiekty przed dostępem osób nieuprawnionych. Na przykład będą to zaplecza budynków, składowiska maszyn lub materiałów, tam gdzie chcemy niezawodnie, niezależnie od tych warunków, chronić naszego mienia. Z termowizją najczęściej od razu kojarzymy analitykę wideo. Analitykę, która pozwala nam skutecznie obsługiwać zdarzenia występujące w strefie strzeżonej. I tutaj na kamerach AXIS możemy uruchomić analityki, chociażby z pakietu AXIS Guard Suite, w skład którego wchodzi AXIS Motion Guard, czyli detekcja ruchu, wykrywanie wałęsających się osób zbyt długo przebywających w danej strefie albo przekraczających wirtualną linię. Dodatkowo dzięki integracji z innymi urządzeniami, takimi jak urządzenia audio, możemy aktywnie reagować na zdarzenia i wysyłać na przykład komunikat dźwiękowy. Mimo niewielkich rozmiarów, modułowa kamera termowizyjna pozwala nam wykrywać obiekty w dużych odległościach, nawet ponad stu metrów. Ponadto w połączeniu z kamerą wizyjną jesteśmy w stanie zweryfikować dany obiekt i stworzyć kompletne rozwiązanie. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki z serii Espresso z Bogumiłem.